Witam graczy w kolejnym materiale z My Winter Cars. Na etacie nas nie chcą, nie będziemy się prosić. Czekam na telefony, na jakiekolwiek zlecenia, bo nic na obecną chwilę nie mamy. Mamy pięć tysięcy sto sześćdziesiąt pięć. Q się robi. Też nie wiem, gdzie go sprzedawać. Nie wiem, czy nie trzeba będzie yy, jakiegoś targowiska poszukać. No ale zajedziemy mimo wszystko, zajedziemy sobie do tego chłopa. Nie będziemy, że tak powiem, go od razu skreślać. Nasze auto stoi, beczkowóz stoi. I jeszcze, um, kurczę, no poczekalibyśmy na, na tą taksówkę, bo wiecie, składać sobie samochód, a obok, że tak powiem, odpalić sobie ten tarko-, te taksometr i y, czekać na zlecenia, moim zdaniem też spoko sprawa. Nie wiem, zadzwońmy może do chłopa jeszcze raz. Zobaczymy, co nam powie. No i dobra, w następny dzień roboczy o godzinie dwunastej. No dobra. Czyli tak, mamy, mamy się w P S K spotkać w następny dzień roboczy o godzinie dwunastej. Ale co ja mam robić do tego następnego dnia roboczego? To jest moje pytanie. Mógłbym jeszcze zająć się ulotkami, żeby je roznosić. Aczkolwiek nie wiem, czy mi się chce po tych, y, wszystkich skrzynkach chodzić i jeździć. Tu mamy dużo listów. Czyżby nas trzepaczki są do odbioru? Ja mam gdzieś tutaj podpisać? Bo ja po fińsku nie pani maju. Dobra, sto trzydzieści za maila. No i naprawdę nie wiem, jak ja mam to wziąć ze sobą. Dobra, pojedźmy. Dobra, Gifu, bo Gifu nie jest za... zamarznięte, więc pojedźmy sobie. No i zginęło mi chyba żarcie. Dobra, nieważne. Pojedźmy, zobaczmy, czy ja muszę to brać ze sobą, czy... Dobra, odpali bez nagrzania świec? Zobaczmy. Może będzie dłużej kręcił, ale odpali. No, grzej te świece. Dobra, jeszcze tak nóżką, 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 tak pogazuj. Poruszaj gazem, poruszaj, poruszaj, poruszaj. No co jest z tobą? Przecież paliwo masz, wszystko masz. Nic ci więcej do szczęścia nie potrzeba. Może za dużo ssania? Może bez. Może na wolnych on musi sobie chodzić. Dobra, grunt, że się da jechać. Piszczy co prawda niemiłosiernie. Zauważyłem, że... Że co? Że jak e, go zatankujemy, jak się opróżnimy jakikolwiek szambo, to on lata bokiem. Także myślę, że taka mechanika dosyć w porządku. Ponieważ coś się zmienia, mamy towar jakby na tylnej osi i przy jakimś takim ostrzejszym skręcie, wiecie, dobra, nic nie idzie, żebym nie zginął. Dobra, czysto, wjeżdżamy na parking. Podjeżdżamy, nie wiem, czy go tankować, przecież do niego to wejdzie tyle kasy, że...
Zarobiliśmy tysiąc dwieście, jeszcze jedno jakbyśmy zarobili. Pewnie trzeba by opróżnić wtedy ten, tą całą beczkę. Myślę, że dwa maksymalnie wejdą. Nie, wejdzie ich trochę. Tylko to może tą ośkę byśmy opuścili. Może będzie się wtedy lepiej jeździć. Dobra, czy ja tego maila wziąłem, czy ja go nie wziąłem? Dobra, i to chyba był ostatni. Tak, trzy paczki zamówiłem. Dobra, to wrzućmy sobie je do gifu. Czyli, że nie trzeba, że tak powiem, jakby zabierać tej poczty ze sobą. Wiecie, no ja to myślałem, że trzeba ją wziąć, przyjechać. A to wystarczy, nie wiem, zobaczyć, odczytać i, i można sobie spokojnie podjechać. No i co? I trzeba by jechać do domu, rozpakować to, zobaczyć, co tam mamy. No i to chyba się przesiądziemy już w, w nasz ten samochodzik. No żeby nie, po prostu nie gonić yy, tego, no ale jutro o dwunastej mam się spotkać, wiecie, z, z taksówkarzem. Chyba że właśnie byśmy wzięli, poczekali do jutra. Taksówkę byśmy ogarnęli, zapakowali to w taksówkę i taksówką podjechali i wiecie, no cały czas odpalony taksometr. Żeby nam jakby te zlecenia wpadały cały czas. Dobra, i tak się ciemno robi. Tak będę, staram się, żeby was nie męczyć na YouTubie, bo wiem, że to będzie strasznie wyglądać. Żeby jeździć bardziej w dzień. Także możemy się przespać, zapisać kilka razy do rana, do tej dwunastej, żeby to przeczekać. No i wtedy, że tak powiem, tym Mercedesem będziemy już sobie działać. I boczkiem, boczkiem. Szkoda, że nie ma trzecioosobowej. A, miałem zobaczyć na tym. Na tej opuszczonej osi, jak to będzie. Nie, na opuszczonej osi dużo pewniej się robi te zakręty. Także to była wina jednej osi. Dobra, a z racji tego, że nie widzę, żeby tutaj ktokolwiek miał samochód, może zajmiemy sobie cały parking. Dobra, wyładujmy to sobie. Ja zatankowałem w końcu tego diesla. Oczywiście, że nie. Bo miałem to zrobić, jak będę jechał. Po paczki, jak będę brał paczki, miałem przy okazji zatankować. To, a dobra, ale i tak będziemy, podjedziemy tam Mercedesem, to sobie wtedy zatankujemy. Tak, bo widziałem, że Mercedes jest y, jako taksówka. Aczkolwiek wszyscy mają, a ja nie mam. Nie mogę się jakoś z gościem dogadać, żebyśmy się spotkali. Dobra, klapnięte, zamknięte. Gifu zamknięte. Zamknięte. Yy, dobra, a gdzie jest moje jedzenie? Ja bym zjadł. No nie ma, wypadło. No kupiłem sobie pizzę i sobie, wiecie, wrzuciłem w samochód, ale widzę, że to jest po prostu zły pomysł, bo i tak to zgubimy, i tak to zgubimy.
Jeszcze byśmy sobie problem usunęli. Wiecie, będę teraz tego pilnował, jak... Żeby przypadkiem nie zginąć. Nie wiem, ile będzie moja postać spała, więc weźmy sobie... Tak, no... Ósmą niech będzie. I tak myślę, że wstanę wcześniej, także nic się nie dzieje. Dobra, wyłączymy ten alarm, bo jak coś tam to będzie, wiecie, głosował nam cały czas. I tak, którą mamy godzinę? Godzinę o północy. Dobra, a po zapisaniu gry jest pierwsza. Tylko dwanaście razy muszę zapisać. Dobra, jest dziewiąta. Myślę, że możemy sobie tam podjechać. Zatankować sobie beczkę na diesla. I powinna być już koło dwunastej. Nie wiem, po co ja go odpalam wcześniej, jak to i tak nie działa. Mimo że ten samochód jest odpalony, to i tak się nie grzeje. Ja muszę niestety w nim siedzieć i gazować. No to jesteśmy. I teraz tak, baniaczek na ropę. Dobra, postawmy sobie, cyk. Karta. Karta, karteluszka. Yy, tam mniej więcej niż stówka wchodziła, także stówka. Odbierz kartę. No. A, nie, nie taki pin? No, stówkę. Ej, czy ja nie mam kasy? Czy stacja nie działa? Zobaczmy. Ej, coś się zbugowało. Nieprawidłowy yy, identyfikator. Ej, chyba że yy, twórca nagle stwierdził, że zmieni pin. Dobra, to włóżmy mu stówkę tak. Czy chcesz mi powiedzieć, że nie zatankuję dzisiaj? O, dobra. Po którymś razie się udało. A ciekawi mnie ta karta. Dlaczego nieprawidłowy pin?
Było wypłacić te pieniądze, póki się dało. No dobra, sześćdziesiąt parę złotych mi weszło. Ej, no dobra, a ja mu dałem stówkę. Jak to teraz rozegramy? On mi odda resztę? Zakończyłem tankowanie. Ej, no bo ja mu dałem stówę. No już nie mogę zabrać. No to wyszło sześćdziesiąt pięć. Ej, naprawdę kiepskie to jest, powiem wam. Aha, dwie minuty. No dobra, poczekamy te dwie minuty i tak czekamy tutaj, wiecie, na gościa, aż podjedzie taksówką. Która jest w ogóle godzina? Oho, jeszcze mogę zjeść. Nie wiem, czy dobry pomysł jest piciem przed... Właśnie, spróbujemy celnąć w kosz. Nie udało się. Nie wiem, czy dobrym pomysłem jest po prostu picie przed tym. Przed rozmową o pracę, no ale... Nie wiem, czy to działa, czy nie. Nie działa. Wypadło dołem. Nie wiem, no bardziej mnie ciekawi to, dlaczego nie... Dobra, może poczekajmy chwilę. Nie, bo mi nie oddaje pieniędzy. Ta karta też nie działa, przestała działać bynajmniej. Touchpadem też nie działa. Dobra, no to co, pójdźmy, zobaczmy, co my tu mamy jeszcze w tym sklepie. Tutaj mamy jakieś losy. Tu mamy pięć złotych. Jestem w stanie. Dobra, i teraz jeden jeszcze los został, czy minimum? Nie, dobra, mogę jeszcze jednego. Nie, nie wygrałem nic. A, bo tu się coś tam zatrzymuje, nie zatrzymuje. Jedenasta jest. Co tu dalej robić? A to co jest? Nie, tutaj jest za dużo, za dużo klawiszy moim zdaniem i tego mimo wszystko nie ogarnę. Jakieś karty. Dobra, to dajmy mu jeszcze tam z kilka złotych. Znów pięć. Mamy trzy wygraną. Jakbyśmy zostawili sobie coś? Nie możemy. Jeżeli wygraliśmy, no to już zostaje. Ale chyba tylko raz mogę zatrzymać, tak. O, passa sprzyja. Dobra, i ostatni raz. No niestety.
Dobra, jest, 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 jest. Która jest godzina? Jest jedenasta. Także on tutaj na nas czeka. Idziemy do gościa pogadać. Zobaczymy, jak duże pieniążki można zarabiać taksóweczki.
Oikein taksirengin hommi vuosi.
Dzień dobry. Mhm, czyli minus, minusowa jakby pozycja jest to, że możemy, że jesteśmy aktywni, tak?
Laittan taksimittarin päälle ja voisi ottaa puheluita tilauksia asiakkailta vastaan.
Że możemy przyjmować zlecenia.
Ajoaika sitten ihan niin sä miinus, mitä siinä on laskettu.
Mhm. Dobra, jedynka to są zwykłe dni.
Sitten tämä kakkosmoodi on sellainen, että se on niinku ilta-aika ja viikonloppu.
Drugi tryb w godzinach osiemnasta i dni powszechne.
Kallia sais ajan, ajan niinku paljon ollut.
Mhm. Tryb A, całkowitą liczbę przejechanych kilometrów, wyłączony.
Ja tuo niin, tämä B, B-moodi näyttää sitten, että kuinka sä edes tienan asiakkaista.
Twój dochód brutto, czyli B. Losowo wybrać linię materii.
Tästä painelee. Käydään nyt lävitse, että miten tämä menee tämä
Dobra, nieważne. No, widzę. Czerwone światełko, no. No tak.
rutiivittari odottamassa sitten asiakasta ja ajan.
Mhm. Dobra, czyli to oznacza, te czerwone światełko oznacza, że czekamy na, na klienta.
No nyt sulla tuli siis soitto asiakkaalta ja hän tilaa auto jonkun. Taika lähti ajamaan.
Mhm. Czyli podczas kursu klikamy czerwony na jedynkę i jedziemy do klienta.
Se raksuttaa kahdella, kahdella tota taksalle, että yksi on se, kun ollaan paikalla, niin on se niinku aika perä.
Tak bynajmniej to rozumiem. Mhm.
Sä vois kans tilaa vähän ja siirretään se matka-arvo tuohon maksupään.
Dobra, całą kwotę później na terminal płatniczy trzeba przelać.
Ja nyt ota sit rahaa vasta asiakkaalta.
czterdzieści osiemdziesiąt sześć. Mhm. I, i drukuje się paragon.
Asiakas haluaa kuitenkin, niin se kannattaa aina tulossa. Ja nuo niin maksut, ne tarvitsee mätsätä aina.
Dobra, musi się wszystko zgadzać, bo inaczej nas y, obciąży po prostu, obniży nam kasę, tak, wypłatę.
Niistä ei mitään silunkin kannata korvaus.
Dobra, dobra, jakaś tam stawka. No ja i tak będę to sprawdzał, że tak powiem.
Ja nyt on sillä ollut mulle tota noin, niin kilometrikorvaus on ollut kolme markkaa ja seitsemän penni per kilometri.
Dopłata wynosi trzy siedemdziesiąt za kilometr. Opłata. I tak to będę sprawdzał, że tak powiem, już w praktyce.
Ja sitten niin mä kans seuraan noit, noit, noit kilometrejä tuolla noit omia joi.
No dobra.
Siitä niistä niinku niistä maksullisista.
Nie do końca rozumiem tej zasady.
Eli sanotaan tuo vähennä kaikki nämä niinku puhelinmaksut, niin, niin vähennä ihan sun palkasta tuota.
Dobra, możemy dzwonić z tego, ale koszta jakby telefon, tel, połączeń będą obcinane od pensji.
Et jollei pakko soittaa, niin ei kannata soittaa.
Dobra, też spoko, bo zawsze można sobie po części zadzwonić, czekając na klienta albo coś. Nie, brak pytań. Dobra, ziomek wysiada. My sobie włączymy ten, tą taksówkę. Podjedziemy pod nasze auto, które sobie będzie stało tutaj, koczowało, czekało na nas. Przerzucimy sobie graty, ale on też nie ma obrotomierza. Ale ma termometr chociaż, którego nie widzę za, za dobrze. O! No i dobra. Ręczny tu jest, z tego co widzę. No, ale to jest tylny napęd. No dobra, jedźmy po... Ja nie wiem, że ugrzęzłem na takim czymś. Dobra, ja wiem, gdzie ten... Gdzie te worki z piaskiem pójdą. Ej, taksówkarza przejechali. Hmm. Jeszcze raz mu.
Kto nam zapłaci w takim układzie? O, ale tu mamy radyjko. A, ja miałem sobie ten włączyć. Nie widzę. A, bo tak. O, dokładnie w ten sposób. I to ja mam jedynkę ustawić, jak on tylko do mnie, wsi-, jak ktoś do mnie tylko zadzwoni. Czy jak to wygląda? Dobra, ale najpierw przepakujmy sobie wszystkie rzeczy. Ej, mam nadzieję, ej, one tu nie wejdą. Dobra, no może się klienci nie obrażą, jak będą z paczkami jechać. A może zdążę dojechać do domu? Nikt nie zadzwoni. Ej, naprawdę mały ma ten Mercedes bagażnik. Mam nadzieję, że nic nie pogubię. A jeszcze pro-, mój problem, który też trzeba usuwać. No, tylko ciekawe, gdzie go położyć. Dobra, tu niech leży. Dobra, nieważne, niech ta muzyka leci. I tak jedziemy do domu. Ile mamy paliwa? Ej, nie mamy za dużo, mam nadzieję, że on za dużo nie pali. Tylko że nie widzę. Jadę na farta. Dobra, troszkę ciszej. Dobra, jedziemy zostawić paczki. Mamy taksometr ustawiony, także czekamy na zleconka i zobaczymy, jak to wygląda. Ciekawe, czy jego trzeba skrobać po, no-, po nocy. Czy tak jak bardziej jak, jak Gifu. Ej, tu coś jest jeszcze. Nie wiem, czy to było. Nie pamiętam, bynajmniej. Dobra, i chyba za tą górką mamy, mamy przejazd. Tu? Nie, jeszcze kawałek. Przy okazji zobaczymy, ile ten Mercedes się buja i jak się szybko rozpędza. Ale chociaż ma A B S-y. Wiecie, to jest taki duży plus, ale buja go bardzo. <laughs> Nie, jeszcze się zakopał. I no tylko ja mogę mieć takie szczęście, wam powiem. Jeszcze nie mogę do niego wejść. No dobra, na luzie jest. Ej, może skrzynką go. Nie, skrzynka nie działa na niego. Dobra, może już wyjedzie. Tylko jeszcze zaparował niestety. Bo otwarłem drzwi na chwilę, no tak, logiczne. Dobra, do tyłu, do tyłu, tam jest szersza droga, tam się wywiniemy. Ej, ciężko się nim jeździ, powiem wam. Nie wiem, może z dwójki? O, z dwójeczki, tak, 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 z dwójeczki. Nie wiem, gdzie są światła. Nie wiem, gdzie jest cokolwiek. Tu są lightsy, dobra. Włączamy światła i lecimy. A i na czwórce stówkę.
No maksymalnie naszym tym złomkiem, nie wiem jak on się nazywa jeszcze w sumie do tej pory, no tym naszym autkiem, sto pięćdziesiąt osiągnąłem na, na jakby obwodnicy wokół. No dobra, coś tam się skręca na tych A B S-ach. sto pięćdziesiąt wokół miasta to jest ta droga. Tak, jak mi przyjdzie mandat, to będę wiedział za co. Naprawdę kiepsko się nim jeździ. Nie, te trzy worki wlatują do niego od razu. Ej, no i nikt nie dzwonił. Tyle czasu jeżdżę. A jak ustawię na jedynkę? No bo naprawdę powiem wam kiepsko. Myślałem, że po drodze do domu, że nie zdążę dojechać i będę miał już, wiecie, jakiś tam telefon, że, że mam, mam kursa, że będę z tymi paczkami jechał, a to na spokojnie sobie dojechałem do domu. Wiecie, jeszcze z problemami. Nie było, że, że na sucho. Mercedesowe te. A ciekawy jestem, czy... Dobra, tu mamy wycieraczkę. Jedną, bo to Mercedes oczywiście. Jak go zgaszę. Nie, no to się... Ale mi się telefon wyłącza. Musiałby być na zapłonie. Ciekawe, czy on odpali, czy ma ten system, wiecie, yy, baterii, że może nam paść ta bateria. Bo nie jest zatankowany, no nie chciałbym, wiecie. No otwórz tę klapę. No to, to. I zakupki? No musimy mu wrzucić to. Dobra, chyba zamknięte. Dobra, oddaj moją paczkę. Dobra, taryfa się świeci. Yy, tak. Oddalibyśmy mu tą skrzynkę, bo chyba w domu skrzynkę, z tego co pamiętam, to chyba mam. Dobra, plastic empty. Możemy sobie to tu odłożyć. Tak, te zakupy. Nie wiem, co tu kupiłem w sumie nawet. Nie pamiętam. A, chyba te. Mm, chyba te jogurty właśnie, żeby, żeby ich jak najwięcej mieć. No i co? Zobacz, patrzymy. Co już? Wszystko? Chyba tak. Czyli tak, mamy drugi grill. Taki, taki srebrny. Mamy kanapę. Jakiegoś węża. Prawdopodobnie do wody, do chłodnicy. Mamy tłumnik środkowy albo końcowy. Nie, raczej na końcowy to trochę za mały. Wahacz. A to jest prąd.
Hmm. Dobra, jest. Który telefon dzwoni? W taksówce. Dobra, a ciekawe, czy ja mogę wysiąść, bo chciałbym szybko skoczyć po energetykę jakiegoś. Mam tu energetyka w ogóle? Mam. Ze dwa nawet sobie walnę na raz. I jedziemy. Pierwszy kurs.
Kuuma lehmän
No to mamy problem.
viimeinen ylhäällä.
A nie, dobra, działa. Lightsy. I on zgasł.
Mutta aikuisuuteen jotain parempaa.
Wyłącz to radio, bo ja oświetlenie. O właśnie. Yy. Lopentine to to, czyli tu. Dobra, czyli z domu musimy wyjechać. Dobra, jedziemy. Mam nadzieję, że z, będzie się lepiej jechać z tymi workami na plecach. Dobra, na razie możemy to zgasić. Zapalić sobie długie światła. I jedziemy. Może powinienem... Yy, wiecie co? Może powinienem yy, zapiąć pasy. Ale boję się, że gdzieś wjadę i się spóźnię do klienta i on zrezygnuje. Wolę jechać tak jak jadę. Nie kombinować, a dojechać. Dobra, dobra, dobra. Jedziemy. Grunt, że jedziemy. Dobra, żeby mi jeszcze tylko fatiguę nie dopadło i powinno być w porządku. No bo wypiłem dwa energole, to może wytrzyma. Ile mamy? Minus dwanaście i trzy na dworze. Także nie ma tragedii. Dobra, mam nadzieję, że mnie żaden pociąg nie przejedzie. Nie no, staram się jak mogę. Ej, to jest... Nie, siedemnaście, on jeszcze... Jeszcze się wyrobił na pierwszą, pierwszą taryfę. Nie wiem, czy w trakcie mam mu zmienić, czy nie. Nie będę zmieniał, żeby się nie anulował kurs w razie czego. No i tak się skończył mój pierwszy kurs. Nie zrobiłem pasów. Mam wyłączoną permanentną śmierć, dlatego czekam, bo chcę zobaczyć, jak to będzie wyglądać. Ciekawe, gdzie wyjdę, czy będzie wczytany mój zapis poprzedni. Um, czy może, nie wiem, odrodzę się w taksówce, odrodzę się w domu. Nie, odrodziłem się na cmentarzu.
A to ciekawe. W sumie mogę polecieć do y, Pogifu, żeby tą taksówkę wyciągnąć z tego rowu. No bo to byłby dobry pomysł. Gifu chyba nie jest zatankowany, trzeba by go zatankować. Dobra, grzejemy Gifu w takim układzie. Problem mam na połowę. Ale chociaż tyle, że się wyspałem. Co prawda chłop się nie doczekał na swój transport, ale to pierwszy transport, to wiecie. Ale naprawdę ten Mercedes też strasznie jeździ. Jestem, jest człowiek jakby przekonany, że wejdzie w jakiś zakręt, kręcasz, a on jedzie prosto. Dobra, jeszcze tylko te ciśnienie i możemy jechać. Ej, ten Gifu, jego pokonują zaspy. Śmiem sądzić, że najlepszym samochodem na obecną chwilę jest nasz, yy, nasz traktor. Najbardziej taki niezawodny, wam powiem. Może nie za szybki. Ej, może ja ludzi traktorem będę woził. Nie no, jedną czwartą zbiornika ma, powinien obrócić. Ale fajnie, nim się akurat powiem wam, że co jak co, ale nim się fajnie jeździ. Mimo tych zasp, że on tak, wiecie, łatwo jest go zakopać. W sumie jak Mercedesa. No nie, Mercedesa jest gorzej. Ja myślałem, że od mechanika do tego dziadka, gdzie kupowaliśmy samochód, to jest taka nieduża odległość, ale powiem wam, że jedzie się i jedzie. No i no kawałek bym tędy jechał. Powiem wam, że chyba szybciej by było jeziorem po tego chłopa na trzy, po te zlecenie taksówki. No dopiero żeśmy tego chłopa minęli. Jeziorem i yy, od tyłu tak jakby zajechać. No trzeba chyba częściej używać tego, tego jeziora, wam powiem. Dobra, i gdzie jest nasz Mercedesik? Jest gdzieś na pierwszym zakręcie. W pierwszym zakręcie już się nie wyrobiłem. Masakra. Gdzie jesteś? On jest gdzieś tu. Tak, bo tu jest ten zakręt w lewo i w prawo i nasz Mercedes powinien stać gdzieś tu. No, został tylko piasek. A nie, jest. Dobra, stoi. Akcja ratunkowa Mercedesa. Niestety po ciemku. No bo to wszystko przez ten problem, bo na bzdręgolonym się jeździ. Taki jest tego finał. Dobra, bo to jest też diesel. Trzeba poczekać, aż się świece nagrzeją, wiecie? To był też mógł być problem tego, że nie, Że nie chciał mi na początku odpalić, że tak ciężko palił. Dobra, bliżej, bliżej, bliżej tam. Dobra, czy jestem w stanie go już linką zahaczyć? Nie. Pewnie nie, za krótka będzie. No, bo on mi też tutaj zjeżdża troszkę. Dobra, poprawmy go troszkę. Dobra, może teraz dostanie. Nie, jeszcze trochę. <laughs> Nie. Ej, to ma być zima. Jak ja nie jestem w stanie wyjechać znikąd. No i dupa jeszcze. No, trzeba Mercedesa wyciągnąć i iść jakoś po traktor. Oj, masakra. Powiem wam. To jest tragedia. Minus czternaście. Nie, ale ta zima moim zdaniem... No, jeszcze światła mi nie działają. Dobra, może coś tam działają. Dobra, może ten gif wyjdzie. No, aczkolwiek wątpię. Mhm. Jak tu żadne koło się nie kręci. No, bo ręczny jeszcze. Dobra, wiem co. Trzeba opuścić yy, tylnią ośkę. Nic to nie zmieniło niestety. Ten Mercedes i tak się zsunął, i tak się zsunął. Dobra, tak trochę. Trochę tak, trochę tak. Naprawdę nie wiedziałem, że tyle problemów będzie. No, ja go próbuję pchnąć, go w ogóle nie pcham. O losie. Dobra, wyciągnąłem Mercedesa. A po gifu podjadę ciągnikiem. Naprawdę masakra, powiem wam, w tym śniegu. Jak się człowiek zakopie, to tutaj godziny można spędzić na wyciąganiu tego.